Hej wszystkim, witajcie na naszym kanale i w kolejnym filmie, który jest trochę tworzony na Waszą prośbę, bo kiedy tylko pokazałyśmy, że zaczynamy testowanie marki The Ordinary, bo już widzicie po tytule, że o niej będzie mowa, to naprawdę pojawiało się sporo próśb, żebyśmy jak najwięcej przetestowały, a potem opowiedziały o tym, jak działają te produkty w jakimś oddzielnym filmie, żebyście właśnie mogli sobie do niego wracać, więc tak, taki film właśnie teraz tworzymy. Produktów jest faktycznie sporo, a dodatkowo ta marka jest teraz dostępna w drogerii Pigment, więc to też dajemy znać, bo to jest bardzo fajna informacja, bo wcześniej ta marka nie była tak łatwo dostępna. Tyle, zaczynamy.
I just wanna hold you.
Zacznę od produktu, który testowałam tylko ja i to jest, no już jestem w połowie, a używam codziennie tego toniku. To jest tonik z 7% kwasem glikolowym. Tonik, który trafił już do ulubieńców na naszym kanale, z mojej strony. Mam drugie opakowanie, które czeka, kiedy wykończę to. Tak bardzo sprawdził mi się ten tonik i tak bardzo go lubię. Jego formuła jest taka lekko... To nie jest może żelowa do końca, ale na płatku widzę różnicę między wodnistą.
Gęstsza.
Jest lekko gęstsza, ale dzięki temu mam też wrażenie, że mogę mniej używać tego produktu, bo ona się bardzo wchłania w wacik, a później z tego waciku bardzo łatwo przenieść mi całość na skórę. Także ten wacik później jest dosłownie suchy. Nie wiem, to jest bardzo dziwne działanie, ale satysfakcjonujące, że nie muszę tego używać bardzo dużo i że produkt jest wydajny. Ogólnie też trzeba wspomnieć, że my kiedyś myślałyśmy, że marka The Ordinary jest bardzo drogą marką.
Tak.
Jakoś tak nam się wydawały te opakowania takie trochę luksusowe, takie apteczne, ale takie z wyższej półki, że te kwasy, że te formuły takie przemyślane i byliśmy pewne, że to są takie co najmniej 100 zł za jeden produkt. Okazało się, że wcale tak nie jest, dlatego warto o tej marce więcej mówić, bo nie dość, że fajnie działa, o czym będziemy Wam oczywiście opowiadały dzisiaj, to właśnie te ceny są moim zdaniem dla każdego.
Dokładnie.
Wychodzi słońce, więc dzisiaj znowu będzie zmiana, nie wiem, czy to jesień idzie. Wracam do toniku. Tonik, który moim zdaniem sprawdzi się prawdopodobnie przy każdym typie skóry, chociaż zdecydowanie bardziej polecam dziewczynom, które mają tak jak ja cerę mieszaną albo wręcz tłustą, z problematyczną skórą typu powiedzmy trądzik, jakieś niedoskonałości albo przebarwienia. Czyli jakieś takie blizny potrądzikowe albo po prostu przebarwienia typu od zadrapania jakiegoś, czy tam pojawiają się po prostu od użycia innych produktów, czy tego, co zjecie, bo ja na przykład czasami tak mi się zadzieje. I ten produkt bardzo delikatnie złuszcza skórę, bardzo delikatnie rozjaśnia ją i przez to używam tego produktu codziennie, czasami nawet rano. To zamieniam sobie z innymi tonikami, takimi bardziej nawilżającymi, żeby skóra odpoczęła mimo wszystko. To ten efekt jest tak delikatny, że nie czuję żadnego podrażnienia, nie widać żadnych takich oznak typu poparzona skóra, bo ja się bałam. Ja jak słyszałam kwas, to mówię no way.
Tak.
Nie, to było takie, nie wiem, czy to kwestia po prostu jakichś takich moich zabobonów w głowie, że coś mi się stanie złego, ale Dopiero przy marce The Ordinary dojrzałam do tego, że kwasy w takich mniejszych stężeniach naprawdę mogą działać cuda i dla mnie ten tonik jest rewolucyjny pod tym względem, że ja nie widzę jakiegoś, o Jezu, efekt, że nagle nie mam nic, ale stopniowo ta skóra naprawdę się ładniej regeneruje, jest taka odświeżona, mniej się błyszczy, to też jest super, bo moja skóra no, ma tendencję do wyświecania się w ciągu dnia w strefie T. I to neutralizuje trochę ten stan. I na zakończenie tylko dodam, że dla mnie bardzo wygodne jest to opakowanie, bo wystarczy przekręcić, tak że nic się nie wyleje i można jakby przewozić ten produkt. Mimo że jest duży, to i tak go wożę, bo tak bardzo go lubię. Odkręcamy i nalewamy na wacik. Tutaj jakby dla mnie ta forma jest nawet fajniejsza niż pompeczka, Karolinko. Powiedziałabym, że no właśnie, więc naprawdę jest spoko.
No takiej formy jeszcze, z taką formą jeszcze nie miałam do czynienia.
No i jakby wielkość i ilość tego produktu, no na litość boską, to jest na pół roku stosowania, serio. Jest genialny. Jeśli macie takie problemy jak ja, sprawdźcie to, jakby jakiś trailer. Sprawdźcie to.
Skoro Mar zaczęła od swojego ulubieńca, to ja właśnie ten temat pociągnę, bo faktycznie ten produkt pojawił się również właśnie u nas w takim podsumowaniu. I to jest chyba w ogóle ulubiony produkt tej marki ze wszystkich, o których dzisiaj będę Wam opowiadać. I to jest, słuchajcie, serum przeciwstarzeniowe. Nazwa i ogólnie te wszystkie składniki, które są, wybaczcie, jeśli będę się mylić, bo to są bardzo trudne chemiczne nazwy, ale ten konkretnie to jest Matrixyl 10% z kwasem hialuronowym. Nie umiem już teraz powiedzieć, bo jak się staram, to nie umiem, jak się nie staram, to umiem. Tak jest. Więc dzisiaj pewnie nie wypowiem ani razu prawidłowo, ale jeżeli chodzi o to serum, to jest to dla mnie bezapelacyjnie ulubieniec też przede wszystkim na porę roku, chociaż nie wiem, jak będzie zimą, ale teraz latem uwielbiałam tą konsystencję, która jest taka bardziej wodnista. To też nie jest woda, to jest coś gęstego, to jest coś gęstszego takiego, ale to też nie jest takie, w sensie delikatnie to będzie spływać z waszej twarzy, ale aplikuje się to wygodnie przez oczywiście pompeczkę, nie pompeczkę, pipetkę, jak w sumie większość produktów, wszystkie, które ja mam, to są właśnie te z pipetką, ale przyzwyczaiłam się do tej formy i naprawdę ją lubię, wystarczy po prostu skropić dosłownie właśnie kilka kropelek na dłonie i wklepać w skórę twarzy i ja naprawdę widzę tutaj działanie, to może nawet nie takie przeciwstarzeniowe, bo tak jak już wspominałyśmy, tego typu działanie to jest nasza inwestycja na przyszłość i pewnie po prostu dzięki temu będę miała dłużej młodą twarz.
No właśnie. Żelowate. Pipetkę. W wieku 60 lat zrobimy remake, wiesz, tego.
Zero zmarszczek. A, no właśnie. Jak działa po iluś tam latach.
Tak, 30 lat.
Super, super opcja. Ale ja już teraz widzę faktycznie większe napięcie skóry. On tak, bo to nie jest takie typowe nawilżenie, jak na przykład po kremie, że czujecie taką miękkość.
O. Że napięcie?
Nie, tutaj jest zdecydowanie taki efekt, który jest zbliżony do tego po aloesie, gdzie wasza twarz jest właśnie taka delikatnie napięta, ale nie taka, żeby to przeszkadzało na przykład w mimice.
Mhm. Tak, tak.
Bardzo komfortowo, nie ściągnięta, napięta.
Nie ściągnięta.
I naprawdę wydaje mi się, że gdzieś tam to wypełnienie, no, No chyba złe jest.
No ty nie potrzebujesz tego.
No troszkę potrzebuję już właśnie. Troszkę już potrzebuję i tak właśnie jest, ale przejdźmy konkretnie do tego, co to serum ma. A mianowicie zawiera dwie generacje peptydów właśnie tych Matrixyl. I peptydy te są zanurzone w kwasie hialuronowym, <laughs> który nawilża i pomaga w dostarczeniu właśnie ich w głąb skóry. I dzięki nim właśnie działa przeciwzmarszczkowo, poprawia sprężystość i elastyczność naszej skóry, pobudza procesy regeneracyjne, wygładza i zmniejsza oznaki starzenia. No i właśnie to wszystko sprawia, że zdecydowanie chętnie sięgnę po niego jeszcze raz, bo mam drugie opakowanie w zanadrzu.
Jeżeli już mówimy o takich dużych, dość dużych ulubieńcach, to taki mały spoiler, bo podejrzewam, że ten produkt do ulubieńców sierpnia trafi. No powolutku już go denkuję, więc to jest naprawdę produkt, po który sięgam często i który lubię. I to jest niby krem, ale dla mnie bardziej maść, albo taka wręcz pasta, tak bym to nazywała, z 30% kwasem L-askorbinowym. I to jest produkt, który przede wszystkim ma rozjaśniać przebarwienia, rozjaśniać wszelkie jakieś takie powstające, powiedzmy, widoczne czerwone blizny potrądzikowe, no bo wiadomo, nie wypełnimy tych dziur, które powstają, ale tego typu rzeczy. Działa antyoksydacyjnie, przeciwzmarszczkowo, działa też oczyszczająco na naszą skórę, przez to, że pory się odblokowują, no i dodatkowo on też właśnie ma to w sobie, że on nie zapycha, czyli nie robi tego w tę drugą stronę. Bo ja się tego typu formuł, takich bardzo gęstych, często bałam i wciąż boję. I to był taki, wiecie, no spróbuję. To był taki myk w stylu, może się uda, jeżeli nie, no to będę chodziła po prostu znowu z toną pryszczy na twarzy.
Albo love, albo hate.
Dokładnie. I okazało się, że duży love. Tutaj używam tego produktu dość dużo. On jest bardzo specyficzny, mimo że on ma taką silikonową formułę, ale która, kiedy nakładamy, mam wrażenie, że ma w sobie jakiś taki delikatny piasek, który nakłada się dość tępo na całą skórę, ale nakładam go na noc i najśmieszniejsze jest to, że kiedy delikatnie gdzieś tam dotknę właśnie ust i poczuję, to on jest bardzo kwaśny, właśnie taki typowo witamina C, ale działa naprawdę bardzo dobrze. Ja naprawdę widzę dużą różnicę w tym na przykład, że tutaj, gdzie miałam najwięcej takich przebarwień, one praktycznie w 90% zniknęły. Fakt, że pojawiają mi się nowe niedoskonałości, ale to dlatego, że też teraz bardzo kombinuję z dietą swoją, żeby dojść do tego, co mnie niestety uczula albo powoduje niedoskonałości. Ale to, co zostało, nie daj Boże, wygląda na mojej skórze źle, to jest po prostu petarda. I naprawdę niewielki produkt, on kosztuje około 28 zł, to jest naprawdę niedużo. Wbrew pozorom jest dość wydajny, bo nie używam go tak bardzo często. Czasami robię sobie od niego odpoczynek, bo też nie chcę, żeby skóra była ciągle rozjaśniana, wiecie o co chodzi, że to jest też takie podrażnienie trochę skóry, chcąc nie chcąc, delikatne. Myślę, że warto tak na zakończenie tej recenzji dodać to, że ten produkt nie jest tylko fajny dla po prostu młodej skóry, ale również dla dojrzałej ze zmarszczkami, bo również w tym temacie sobie będzie bardzo dobrze radził. I jest bardzo fajnym wsparciem dla tego toniku, o którym Wam mówiłam. To jest takie dla mnie kombo, które Jest naprawdę takie, wiecie, na piedestale, jeżeli chodzi o moją toaletkę łazienkową i myślę, że nie, no, jestem wręcz pewna, że do tego produktu będę wracała na pewno zimą jeszcze, kiedy będę chciała bardziej powalczyć z tym, co powstało latem na mojej skórze.
U mnie również pojawił się produkt z witaminą C, a konkretnie, słuchajcie, żeby się nie pomylić, to tutaj przeczytam. Jest to stabilny roztwór 15% etylowanego kwasu askorbinowego. Tak, żeby tutaj mieć pełną profeskę, jeśli chodzi o to, żebyście nie pomylili. I to jest produkt, który ja również używam bardziej sporadycznie, bo też bałabym się tego, że gdybym używała go codziennie, to byłabym biała, ha, ha, ha. Ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że faktycznie ja to rozjaśnienie widzę i to widzę od razu bezpośrednio po nałożeniu tego produktu wieczorem. Ja już rano widzę, że twarz jest faktycznie rozświetlona i rozjaśniona, bo to przede wszystkim ma to serum robić. Czyli konkretnie rozjaśniać przebarwienia, uszczelniać naczynka krwionośne, zmniejszać rumień, nadawać właśnie skórze promienny wygląd, no i zwalcza pojawianie się plam i przebarwień oraz zmarszczek, czyli widzicie, ja tu po prostu przeciwdziałam starzeniu skóry od teraz, od już, ale tak, myślę, że witamina C to jest ogólnie taki składnik, który fajnie, jeżeli pojawi się w pielęgnacji każdego rodzaju typu cery. Strasznie to nie po polsku powiedziałam, ale chodzi o to, że pasuje zarówno do tych cer problematycznych, jak i do cer wrażliwych, albo właśnie naczynkowych, bo to jest takie działanie, które nie tylko ma walczyć z naszym trądzikiem, ale ogólnie z przebarwieniami, takimi jak teraz właśnie w sumie Mar wspomniała, tymi, które mogą też powstać na przykład przez słońce, przez opalanie.
Tak jest.
To wszystko ma właśnie powodować, że nasza skóra będzie wyglądała pięknie, bo ten kolor będzie wyrównany nie przez podkłady czy krem B, tylko właśnie pielęgnacja już ma zdziałać takie cuda.
Kolejny produkt, może nie po kolei, jeżeli chodzi o etapy pielęgnacji, ale jednak również dobry, tak, po prostu dobry. O, może tak, nie jest rewelacyjny, bo też nie będziemy Wam tutaj ściemniać, że wszystkie produkty The Ordinary są po prostu niesamowite. To trzeba trafić na swoją własną perełkę i jestem przekonana, że o to w tym chodzi, że te produkty są dostosowane do konkretnych problemów. Nie ma co na siłę wszystkiego testować naraz, po prostu wybierzcie te, które powiedzmy, może z naszej recenzji Was zaciekawią bardziej, dopasują się do Waszej skóry. I to jest powiedzmy pianko, żelo, emulsja do mycia twarzy. Taki czyścik, tak bym to nazwała, bo on jest dość specyficzny. To nie jest produkt, który się pieni, który robi taką emulsję bardzo mocno widoczną, typu białą, taką wiecie, piankę. Tylko ten produkt najpierw w takich dość wilgotnych dłoniach rozprowadzamy tak około 10 sekund, nawet do 30 czasami, żeby on się bardziej rozpracował i dopiero później nakładamy na twarz. I dla mnie najbardziej zaskakujące było pierwsze użycie tego produktu, bo on naprawdę usuwa demakijaż jak najlepsza woda micelarna, płyn micelarny połączony już z żelem. Naprawdę doczyszcza. I to jest właśnie taki produkt dla mnie, dla osób, które mają rozszerzone pory. No, znaczy wiadomo, dla każdego, ale przede wszystkim sprawdzą się dla osób, które mają rozszerzone pory, które są mocno zanieczyszczone. Kiedy macie problem z tym, żeby doczyścić, żeby już tych peelingów nie stosować tak często, żeby nie podrażniać skóry tak często, to to doczyszcza do granic możliwości. Także ja już parokrotnie Testowałam tak, że nie zmywałam makijażu w ogóle, tylko najpierw tym.
A oczy?
Nie, oczu nie próbowałam.
Oczy, okej.
Oczu nie próbowałam, ja z oczami i to nie próbowałam nie dlatego, że nie wolno, bo nie wiem, ale ja nigdy tego nie robię. Jak po prostu taką mam technikę do makijażu, może Karla, jak będziesz miała kiedyś ochotę, to ci dam spróbować, bo ty jesteś większym hardcorem.
Okej. Tak.
I nawet taki głębszy makijaż po nagraniach, kiedy po prostu rozpracowałam, to było do tego stopnia, że jak wacikiem przejechałam, to już nic nie było.
Super.
Więc to naprawdę był dla mnie duży szok, ale ta konsystencja nie jest dla każdego moim zdaniem, bo jeżeli nie lubicie takich tępych konsystencji, których nie widać, że macie wrażenie, że wy wymyjecie twarz wodą, bo tego nie widać. I nagle tak się lekko widzicie, że się rozpuszcza ten makijaż, spłukujecie wszystko i nagle tak ani piany, ani nic, tylko jakby sam makijaż spływa. To jest bardzo dziwne, bardzo dziwne doznanie, ale ten makijaż pięknie oczyszcza, odblokowuje pory, nie pozostawia ściągniętej skóry, wręcz taką lekko nawilżoną i to jest też takie dziwne, dziwne coś, no bo nie ma tutaj żadnych substancji tego typu, że właśnie nakładam i czuję piankę nawilżającą, tylko po prostu tak myła wodą, a mimo wszystko skóra nie jest naciągnięta, nie jest napięta, bardzo dobrze wygląda, bo taka jest lekko rozświetlona, ale nie jest podrażniona. I dla mnie to jest ideał, jeżeli chodzi o skórę wrażliwą również i skórę dojrzałą. Taki bardzo uniwersalny produkt, który jest niezwykle wydajny, bo jeszcze...
No właśnie takie małe opakowanie jak na produkt do demakijażu, ale dlatego, dokładnie, dlatego
Ale zobacz, że wszystkie ich produkty, nie? Są niewielkich rozmiarów, ale są bardzo wydajne. I też niedrogie, kolejne, wszystkie są niedrogie.
tak, to trzeba podkreślić.
Myślę, że naprawdę warto coś takiego sprawdzić, jeżeli Was interesują takie ciekawostki pielęgnacyjne, kosmetyczne, przede wszystkim do demakijażu, no bo kurczę, jestem ciekawa, no bo rano też stosuję czasami, żeby po prostu sobie nawilżyć skórę, zrobić jakiś taki podkład pod makijaż, ale właśnie ten wieczór jest dla mnie największą taką zagadką, że zmywam taki ciężki makijaż i on znika jakby za jednym pociągnięciem.
Kosmetyczne. Zmywasz niczym.
Niczym. Niczym.
Niczym. Kolejne dwa produkty, o których Wam opowiem, to są, może chciałabym powiedzieć moje nawilżacze, ale no tak faktycznie jest, bo tamto serum, o którym mówiłam wcześniej, częściej stosuję nawet na dzień, bo ono jest dla mnie też właśnie w tej swojej lekkiej, wodnej formule czymś idealnym pod podkłady, a te dwa są już dla mnie czymś nocnym, szczególnie ten, o którym będę teraz opowiadać, czyli olejek. I to jest konkretnie olejek B oil, tak on się nazywa, bo jest to B w cudzysłowiu. I to jest, słuchajcie, mieszanka mikroalg i olejków. Naprawdę skład jest bardzo bogaty, więc tutaj mogłabym wymieniać i wymieniać. Na pewno w opisie, jeżeli Was to zainteresuje, to koniecznie doczytajcie. Ale to serum ma przede wszystkim za zadanie też nie tylko nawilżać, ale regenerować naszą skórę. Właśnie przez ten swój specyficzny, trochę inny skład. Jeżeli chodzi o konsystencję, no to jest typowo olejkowa, więc dla osób, które nie lubią tego, że po prostu pozostaje na skórze taka tłusta powłoka, która nie wchłania się tak szybko, no to uważajcie. Ja takie konsystencje lubię, choć szczególnie przemawia to do mnie zimą, dlatego zdecydowanie chętniej jeszcze sięgnę po ten produkt właśnie później. Teraz zaczęłam testy, no właśnie pod ten film bardziej, ale myślę, że ten produkt będzie moim love, wielki love właśnie na te chłodniejsze miesiące. No bo faktycznie ta konsystencja, kiedy jest bardzo gorąco, może być trochę problematyczna, włosy się przyklejają, bla bla bla.
Kurczę, ale w jakimś stopniu zatęskniłam za zimą.
No ja też.
Tak poczułam coś takiego, tak miło, jak o tym powiedziałaś.
Że aż nie? No ja też, świeczki, świeczuszki, swetereczki, kakałko.
No, kocyczki, tak, skarpeteczki, kakałko, tak.
Tak. Ale ten produkt, no niemniej i tak już teraz widzę jego działanie, a widzę właśnie to, że mimo, że ta konsystencja nie wchłania się tak szybko, to wchłania się, bo rano już absolutnie tej tłustości na swojej skórze nie czuję. I powiem Wam szczerze, że sama nie wiem, czy to nie jest też produkt, który mógłby się sprawdzić mimo wszystko na cerach problematycznych, bo to też nie jest taki olej, taka tłusta właśnie konsystencja na przykład takiego masła. To jest bardziej olejek, który jest tłustszy, ale jest delikatny. Kurczę, bardzo ciężko mi to opisać, bo on na pewno ma jakąś tam właśnie mieszankę trochę tej wody, bo to też nie jest właśnie taki typowy po prostu kujawski. <laughs> Ale działanie jest rewelacyjne i ja to faktycznie widzę, że już rano ta skóra jest naprawdę nawilżona i no właśnie i ten skład, który jest taki inny. Mnie to bardzo zaciekawiło, że to nie jest typowa po prostu mieszanka kilku olejków, tylko tam są jeszcze jakieś mikroalgi, jeszcze coś, jeszcze coś, co sprawia, że jest właśnie czymś innym. A drugi produkt, o którym chcę Wam powiedzieć, to coś, o czym już mówiłam, czyli kwas hialuronowy.
O, ile już zużyte.
Bardzo. Ale to są właśnie te produkty, które w to lato bezapelacyjnie zawojowały moją łazienkę i sprawdziły mi się rewelacyjnie, tak naprawdę nie sięgałam po nic innego. I to serum ma właśnie swoje, jak nazwa zresztą wskazuje, 2% stężenie tego kwasu.
Hialuronowego.
Dokładnie. Oraz witaminę B5. I to działanie też jest bardzo delikatne. Też jest, powiedziałabym, takie, które może nie jest jakieś rewolucyjne, rewelacyjne, że wiecie, po prostu twarz nawilżona, miękka, bla, bla, bla. Nie. Mam wrażenie, że właśnie jest taka ujednolicona i tutaj też delikatnie widzę to ściągnięcie.
To może to by się też sprawdziło na skórach takich mieszanych, to wiesz, że nie przetuści, no bo ten olejek to nope.
Tak, myślę, no dokładnie. Dokładnie.
Ale to, tak mówisz, to myślę, że...
Dokładnie, bo to też może być właśnie to naprzemiennie z tym 10%, o którym mówiłam wcześniej, stosuję właśnie na noc lub na dzień, w zależności po co tam mam ochotę sięgnąć, ale oba tak samo dobrze sprawują się właśnie na noc jako baza, na przykład właśnie pod olejek czy pod jakieś inne serum. A samo też, kiedy mam ochotę nałożyć mniej, ale tak samo dobrze jako baza pod makijaż. Tak.
Czas na produkt, który nas łączy i to jest też dowód na to, że te produkty są czysto uniwersalne, tak bym powiedziała, dlatego że większość z tych kosmetyków naprawdę mogą używać zarówno skóry suche, jak i skóry mieszane, ale pamiętajcie, żeby to zawsze doczytać, bo każda skóra, nawet dwie suche skóry są różne od siebie.
Oczywiście.
I to jest, jak to powiedzmy, to jest kwas, ale dla mnie trochę serum, takie dwa w jednym,
No bo właśnie ten kwas, my się już śmiejemy, że jak słyszymy kwas, to już jest takie o, ale to swoją drogą, ale że już po prostu takie, wiecie, wypalanie skóry.
ale kwas. <laughs> Tak jest.
A to nie zawsze o to chodzi, bo nie tylko kwas hialuronowy, prawie to powiedziałam, prawie, ma działanie nawilżające, ale właśnie również ten, o którym teraz będziemy mówić.
Tak jest. Tak. Tak. I to jest kwas mlekowy. Możecie zakupić ten produkt chyba w dwóch wersjach.
Tak, ja mam właśnie takie dwie.
Tak. Ja mam ze stężeniem 10%, Karola z 10 i tak.
Pięcio.
I to, co jest ważne, to kwas mlekowy w stężeniu od 1 do 10% właśnie wykazuje działanie nawilżające na skórę, więc to jest bardziej serum połączone z Z takim peelingo kwasem, nie wiem jak to nazwać, dlatego że dla mnie to jest delikatny również peeling, dlatego że te kwasy hialuronowe razem z mlekowym na mojej skórze działa tak, że nie tylko nawilża, ale dodatkowo mam poczucie, że mój naskórek jest odbudowany. Tak jakby ten produkt właśnie utrzymuje dobre nawilżenie naskórka, utrzymuje wodę, tak żeby po prostu skóra się nie przesuszała, nie starzała się tak szybko. Więc to też działa przeciwzmarszczkowo, antystarzeniowo. Działa też antyoksydacyjnie, więc to też jest bardzo fajne. No i to, co jest rewelacyjne, to właśnie, że ten produkt jest dla skóry suchej, mieszanej, tłustej, dojrzałej, dla każdej, więc myślę, że jak szukacie czegoś na początek i na przykład boicie się 10%, to ten 5% mógłby być czymś takim, żeby zacząć, sprawdzić, czy w ogóle zabawa z kwasami, jakkolwiek dziwnie to brzmi, gdyby teraz resocjalizacja trwała u mnie jako nauka, to bym naprawdę miała... Nie zdałabym.
Tak.
To przygoda z kwasami, Marko, słuchajcie, to myślę, że ja bym poleciła ten produkt.
Ja myślę, że też, bo właśnie on jest takim jednym z najbardziej uniwersalnych w swoim działaniu, przez to, że teoretycznie właśnie ten kwas mlekowy też ma wyrównywać pH, ma też na przykład właśnie przez to, że reguluje tą wilgoć, to też dobrze działa z nadmiernie właśnie świecącą się skórą, bo też właśnie, nienawidzę tego słowa, ale nie, coś tam, coś, nie, nieważne.
Tak. Mhm. Mhm. Z łojotokiem?
Tak, ja chciałam powiedzieć, ale łojotok to są straszne słowa, których nie lubię wypowiadać, ale tak.
<laughs> Pomogłam ci. Po prostu sebum też reguluje, nie?
O, dokładnie, sebum to jest takie piękne słowo w porównaniu do łoju. O to chodziło, że to jest właśnie nie tylko poziom nawilżenia, ale też ogólnie jakby tłustości naszej skóry.
Mhm. Tak.
I myślę, że to jest coś, co bardziej stosowałabym jednak mimo wszystko na noc,
Tak, ja tylko na noc stosuję.
niż na dzień.
Tak, zgodzę się.
No i tak jak mówiła Mar, faktycznie to, że to ma różne stężenia i możemy zacząć od czegoś mniej inwazyjnego, to też jest ogromny plus w ogóle tej marki.
Mhm. Czas na peeling. Peeling, który jest uznawany za dość hardkorowy, ale moim zdaniem nie jest aż tak bardzo hardkorowy. Dlatego wydaje mi się, że mimo, że jest przeznaczony dla skór takich mieszanych, tłustych, problematycznych, to jeżeli macie cerę suchą, ale może nie taką przesuszoną, taką skrajnie, wiecie, która jest odwodniona, ale macie również niedoskonałości, to raz na jakiś czas nie zaszkodzi. Ale z tym produktem myślę, że warto uważać, na przykład sobie przetestować gdzieś tam na kawałku skóry, żeby nie mieć później jakichś takich, wiecie, problemów typu poparzenia, czy nie, to jest niemożliwe, żeby poparzyć z tym produktem, ale żeby na przykład nie za bardzo nie podrażnić, o może tak. To jest produkt z kwasami AHA i BHA, które są w różnym stężeniu, ale tak jak doczytałyśmy, to to są ogólnie mieszanki kwasów, między innymi mlekowy, glikolowy, cytrynowy, które są po prostu w konkretnych stężeniach połączone, tak aby mocniej złuszczać naskórek, powodować, że będzie nasza skóra rozjaśniona, będziemy mogły mieć mniejsze problemy właśnie z tym łojotokiem, o którym mówiła Karola, czy z wydzielaniem sebum. Jakby możemy też odkorkować, jak ja to mówię, pory, które są, jeżeli macie zwiększone, bo on delikatnie również zwęża pory, ale ja używam tego produktu raz na półtora tygodnia, raz na 2 tygodnie. Nie używam go tak często. Nie będę tutaj mówić, że co tydzień regularnie, dlatego że nie widzę takiej potrzeby, bo on jest dość mocny i te efekty się utrzymują dość długo. Ale w tym produkcie znajdują się również takie substancje jak wyciąg z liści aloesu bodajże, witamina B5, czy tak, tasmański, dobrze mówię?
Tak. Ten pieprz... Tak, dokładnie. Mhm.
Ten, który jest również w tym toniku, o którym Wam mówiłam, czyli produkty, które mają łagodzić zbyt mocne działanie kwasów, o których mówiłam na początku. I to jest fajne, dlatego że ten produkt, mimo że robi swoje, to ja nie widzę tego podrażnienia. Owszem, efekt, kiedy się nałoży na skórę, bo tutaj trzymamy tylko 10 minut i zmywamy, to jest bardzo ważne, żeby nie przytrzymać tego na skórze, bo wtedy się może zrobić coś złego. Ale kiedy nakładam to na skórę, to kiedy mój mąż mnie zobaczy, to naprawdę myślał, że ja mam krew na twarzy. Dlatego mówi się na to krwawy peeling.
Krwawy. Mhm.
Że to wygląda naprawdę abstrakcyjnie, jakbym zerwała skórę i taką, wiecie, jest taka zakrwawiona. To wygląda, jakby się takim buraczkiem wysmarować.
Czyli idealnie na Halloween, jeżeli nie macie jeszcze przebrania jesień, już tuż, tuż.
Na Halloween. Ale tylko na 10 minut imprezy. <laughs> Wchodzicie i wychodzicie. I później zmywamy i powiem Wam, że to pierwsze użycie u mnie nie było zaskakujące. Ja mówię, w ogóle nic nie widzę.
Mhm.
Ale z czasem widzę, że regularne stosowanie tego produktu daje efekty. Dopiero po paru dniach widzę, że ta skóra zaczyna się bardziej złuszczać. Znaczy nie tak, że roluje, ale po prostu jest bardziej promienna.
Mhm.
A u mnie, jeżeli chodzi o skórę mieszaną, czy właśnie tłustą, z trądzikiem, znaczy trądziku może już nie mam, ale po prostu jakieś takie niedoskonałości, ciężko o to, żeby skóra po prostu wyglądała na taką promienną, pełną blasku. Częściej to po prostu jest błyszcząca skóra od naszego sebum. I to jest właśnie w skórach tego typu jak ja problem, żeby uzyskać taki koreański wygląd skóry, nie?
Mhm.
Taki zdrowy, że taki nawilżona skóra, a to naprawdę daje fajny efekt po czasie, mimo że jest dość hardkorowy, jeżeli chodzi o opis, o to, że przestrzega się przed nim, żeby uważać. Ja mimo wszystko, jeżeli macie taką skórę jak ja, namawiam, a jeżeli macie skórę taką jak Karola, to jeżeli macie niedoskonałość, spróbujcie na kawałku skóry. To nie są drogie produkty, pamiętajcie, my właśnie namawiamy na wydatki jakieś, nie wiem, rzędu setek złotych, tylko dziesiątki jakieś powiedzmy, żeby sprawdzić, może u Was się sprawdzi, bo słyszałam, że ten produkt robi cuda właśnie u dziewcząt, które mają trądzik typowy.
Mhm.
Że to podobno jest ten taki najfajniejszy efekt, który pokazują się zdjęcia przed i po. Do tego się skusiłam, więc zobaczymy, może za jakiś czas też pokażę przed i po.
Mhm. Przedostatni produkt, o którym dzisiaj powiemy, to coś, co również nas łączy i to jest coś pod oczy, a konkretnie serum z kofeiną i z zieloną herbatą. No i to jest taki produkt, nad którym największe mam takie zastanowienie, czy go lubię, czy nie. Bo z jednej strony pierwsze próby miałam wrażenie, że super, a z czasem przestawałam widzieć to jego wielkie działanie. A on ma oczywiście za zadanie redukować opuchliznę, rozjaśniać tę strefę, nawilżać oczywiście naszą strefę pod oczami, no bo to jest najważniejsze, to tego wymagamy od produktów właśnie pod oczy. On ma taką konsystencję również olejku, również nakładamy go pipetką i no i właśnie ja sama nie wiem, powiem szczerze, bo na pewno nie jest to produkt na dzień, bo ta konsystencja jednak pozostaje delikatnie tłusta. Może nie jest to olej, ale bałabym się na niego nałożyć podkład i korektor, że coś mogłoby mi się zważyć, więc typowo na noc Chyba oczekuję bardziej spektakularnych efektów od produktów właśnie do tej strefy. Nie wiem jak u Ciebie.
Tak, no dokładnie. Tak jak z Karolą właśnie dyskutowałyśmy o tym, które produkty nas łączą, to fajnie tak skonfrontować. Myślałam, że tutaj będę, jak Karola powie, że tak, a ja, że nie, to u mnie też takie właśnie mech, bardziej jako baza pod inny krem. Czyli tak, żeby przygotować skórę, że fajnie te składniki właśnie kofeinę czy tą zieloną herbatę wykorzystać z tego produktu na naszej skórze. Niech to trochę posiedzi, a później nakładam na to krem i w ten sposób jakby te dwa kosmetyki łączą mi się pod oczami i to całkiem fajnie działa. Dlatego, że sam w sobie ten produkt mam takie wrażenie, że właśnie nie daje spektakularnego działania.
Tak.
A ja jestem tak rozpieszczona przez te produkty, że to więcej oczekiwałyśmy chyba, nie? I to po prostu tak jest, że to nie jest zły produkt, on po prostu jest przeciętny.
Dokładnie, tak.
Więc jeżeli po prostu, nie wiem, może to jest tak, że my mamy bardziej wymagającą skórę.
Albo też testowałyśmy większą ilość kosmetyków, które taki efekt wow nam dawały.
Tak. Dokładnie. Dajcie znać, czy testowałyście ten produkt, bo może wśród Was są dziewczyny, które kochają ten kosmetyk. Jeżeli tak, no to super, bo może polecicie dziewczynom, które mają podobne problemy z tą strefą pod oczami jak Wy. Bo ewidentnie u nas to jest taki produkt, który zużyjemy. To nie jest tak, że to jest bubel, absolutnie. Ale nie taki, żebyśmy po niego sięgały z wielkim takim zachwytem i już och, nie możemy się doczekać.
Dokładnie.
A na zakończenie coś, po co ja sięgam z zachwytem i nie mogę się doczekać, czyli baza, którą pomyliłam z tonikiem, ona trafiła do ulubieńców. Tonik jeszcze nie trafił, ale może jeszcze przyjdzie jego pora. A to jest baza pod makijaż, która, no już recenzowałam ją w ulubieńcach, powtórzę się, że to jest chyba najlepsza baza, jaką miałam. Jest to baza silikonowa, owszem, ale nie zaczopowująca mojej twarzy. Nie mogę wyjść z tych słów obrzydliwych.
Nie, właśnie to też mi się nie podoba.
Nie zapycha mojej skóry. Nie zapycha absolutnie, nie powoduje jakichś wyprysków, bo dużo baz mi to robiło, silikonowych przede wszystkim, że po prostu miałam taką zatkaną skórę, zatkane pory i później jak zmywałam makijaż, to już czułam, już coś tam się robi, że to po prostu wchodziło mi tam, gdzie nie trzeba, w te pory i po prostu wyglądało to później źle. A ta baza tego nie robi, mam wrażenie, że skóra mimo wszystko pod tym oddycha. Jak to się dzieje, nie mam zielonego pojęcia. Bardzo ładnie na nim wyglądają wszystkie takie nawilżające podkłady, no bo matujące one zastygają tak czy siak i wyglądają jak lumenę, dobrze. Ale na przykład inne kosmetyki, które mam, tego typu kolorowe, nawilżające na skórze, na tym produkcie wyglądają perfekcyjnie, nie spływają mi, nie błyszczą się tak bardzo, bo to też redukuje świecenie. Więc jeżeli bardzo się błyszczycie, to spróbujcie, bo ja widziałam te testy tego produktu dawno temu, jeszcze jak w ogóle marka The Ordinary nie była znana w Polsce, u takiego wizażysty z Wielkiej Brytanii, ja teraz nie przypomnę sobie jego imienia i nazwiska, ale on bardzo często występuje na stronach, gdzie jest promowane The Ordinary i on pokazuje testy tej bazy, że on ma bardzo błyszczącą skórę i nagle nakłada ją i robi się matowy. I to jest piękne, spektakularne i wiem, że ten produkt był swego czasu takim bestsellerem w Wielkiej Brytanii. Ciekawa jestem, jak to będzie w Polsce, mam nadzieję, że dzięki nam również, bo naprawdę jest świetny i myślę, że już możemy na tym etapie zakończyć, chyba że jeszcze chcę podsumować te wszystkie produkty?
Myślę, że po prostu możemy powiedzieć o tym, że właśnie rozpieściło nas to, bo to już w sumie Ty wspomniałaś, że większość tych produktów naprawdę ma działanie takie bardzo widoczne i to widoczne na już, więc to jest fajne, że za taką niewielką kwotę jesteśmy w stanie obcować z takimi produktami, które są właśnie takie trochę apteczne, takie trochę chemiczne, co sprawia, że nie wiem, czy to też trochę tu, że faktycznie to działanie bardziej widać, ale no właśnie, wybierzcie ten produkt, którego efekty będziecie najbardziej oczekiwać, których efektów.
Tak. Dokładnie. Dokładnie. I pamiętajcie też o tym, że można najlepiej większość tych produktów mimo wszystko spróbować testować bardziej na jesień i zimę. My zaczęłyśmy już teraz gdzieś tam w konsultacji z dziewczynami z Pigmentu, gdzie dostałyśmy informacje, które kwasy lepiej używać właśnie latem, kiedy można latem, a kiedy raczej nie. Więc też używałyśmy tak delikatnie, bo nie wystawiając twarz na słońce, które jest oczywiście teraz mocniejsze jeszcze w sierpniu, ale zwróćcie na to uwagę. No i co, ja myślę, że możemy się już żegnać. Oczywiście w opisie macie wszystkie linki do produktów i dajcie znać, czy znacie markę The Ordinary, czy może do czegoś Was skusiłyśmy. I tyle. Do zobaczenia na naszym Instagramie w kolejnym filmie. Pa!